O, żeż, tu już widzę, że idzie goat już, to już jest goat, pa. On robi? Wącha drzwi, ty! Porad wącha drzwi. <laughs> Knypa celownik na pół ekranu, nie? Mamy niuszka, ty, z kebabem gramy. To nie jest pan kebab. I Pikachu w enemy, ty. Takiego kombo się nie spodziewałem. Co to było? <laughs> Czujecie? Albo nastraliście w gacie, albo mamy tu oszustków. Przynajmniej jednego. Ten Pikachu też śmierdzi siurem, nie? A na CSGO Skins możesz zgarnąć potężne skinki. Płacąc raz minimum do ładowania, bierzesz udział we wszystkich. Wiadomo, czym więcej wpłat, tym większe szanse. Nie podoba ci się przedmiot, który wygrałeś? Nie ma problemu. Możesz go wymienić na dowolny inny item, który akurat będzie ci się bardziej podobał. Na stronie cyklicznie pojawiają się eventy, w których możesz zdobyć potężne itemy. Aktualnie świętowane jest dziesięciolecie strony, także już od 7 sierpnia będziesz mógł odebrać swój kawałek tortu. Na stronie oprócz tego istnieje zaawansowany system bitew, na których możesz zagrać standardowo, czyli ten, kto zdobędzie najwięcej, ten wygrywa, underdog, czyli ten, kto ma pecha, wygrywa w całą stawkę oraz shared, który polega na dzieleniu się dropem na wszystkich. Codziennie możesz odebrać do 4 darmowych skrzynek. Strona dba o to, aby content z gry był przenoszony również na nią. Bardzo często pojawiają się nowe skrzynki, także nie można narzekać na monotonię. Pamiętaj o moim kodzie DAMCIOZD, który daje ci 10% do wpłaty i 2 złote na start. Kebab wchodzi. No dobra, Pikachu. Patrz kebaba co robi. <laughs> Co tu się dzieje? No jestem pewien, że kebab oszukuje i prawdopodobnie Pikachu też. Nie no, to są wszyscy oszuści, nie? Ja pierdzielę, ten Pikachu to jest taki bot, 1 HP. No. <laughs> 1 HP, je. Pa, pa, pa. Pikachu jak wybiegł na wojnę. Ale kebab już się tam zakradał na plecki. Symulator zgłaszania graczy. No nie da się, no. Ten Pikachu jest naprawdę upośledzony. S jeszcze napiszemy, a <laughs> kebab też S. O, żeż, tu już widzę, że idzie goat już, to już jest goat, pa. To będzie kopalnia kontentu, pa. Patrz Pikachu, wrota otworzy i nic nie będzie sprawdzał, pa. <laughs> Tylko se wrotka otworzył. No widział pana kebaba, no. O, przez ścianeczkę sobie popatrzył, czy nikt mu na plecki nie wejdzie przypadkiem. O, tu aimloczek jeszcze jest.
<laughs> Więc jakie granaty zna ty. Oj, no nie, nie. O, digielka se podniósł, okej. Wszystko ze spokojem. Kalma, kalma, nie? Co on robi? Wącha drzwi, ty! Porad wącha drzwi. Ja. Jak może być takim cienkim nawet z WH, ty? O Boziu. Aha, bo on jeszcze... A, bo on udaje jeszcze. Patrz tego głupka, nie? Pa. <laughs> No, na imloku. To ciężko było zwyciężyć ten duel. No ale tu go kebab załatwił, pa. <laughs> Muszę kebab perspektywę zobaczyć. No, poczuł go, czuł go, nie? Pa jeba, jak go boli jebańca! Nie no, kebab to ewidentny gołtaryn. No i witam na pana... Na panie? No na niuku, nie? Reaktor zaatakowali i musimy go obronić. Diglem niestety tylko, bo bida jest. Że Tusk ukradł pieniądze. Zostaw łapkę w górę, jak nie lubisz Tuska, okej? Dzięki. Co jest? Ej, tu się dzieją rzeczy! Ej, tu się dzieją dziwne rzeczy. Ale cię wygięło, ty. Nie. Nie rób. Chyba nie zrobi. O kurwa, to snajper. O. <laughs> Knypa! Knypa celownik na pół ekranu, nie? Normalny dzień. Ej, ale dawno nie było takich z krwi i kości, że się nie pierdzielą w tańcu, nie? O. Aj, aj! O, sprawdźmy tutaj, jak gra. Oj, skoczek! Uuu! Wow! Impressive. Ej, ale jedną głowę żeśmy zaliczyli. To i tak dobrze jak na Rage Hacki. Oj, oj, oj. <laughs> Dawaj, mój przyjacielu! Ej, on we mnie! Oszust! O, o! O, ma lepsze cheaty. O, może tylko jednego jakbyśmy dorwali. O, no nie, po challenge'u, nie? Emocje jak na zbieraniu grzybków, ty. To tylko można komentować, nawet nie wiem jak. Cheater vs cheater. Oboje stoją za winklem i kto okaże się lepszy? Aj, miss, miss, oba misy. Co ci ty patrzysz? Hop tak, o. Uuu, o. Uuu. Brat ćwiczy mięśnie karku, ewidentnie. Ała. A. Ja zapomniałem. O, co? Ej, gdzie on jest? Czemu to się w pająka zamienił? Rozumiesz? Czy nie rozumiesz, co się dzisiaj mówi? Fajny nóż. Zajeb mi, no. Dalej, dalej. Aha. Dobra, zobaczymy, czy się uda przebiec chociaż jedną długość. Prawie... O. <laughs> Ej, ja tego nie montuję, to serio. <laughs> Serio to tak wygląda, co to jest? Pokaż. A ten też patrzy w niebo. Ej, bo ci będzie szyja boleć. Łe! On mnie przestraszył. Ej, no nie patrz tak w górę, bo szyja cię będzie boleć. Brat ładuje FPS-y. Ło. Ale lecisz ty. Oj, kurwa, dziabnęli cię ty. O, nice, nice. A teraz masz lepszą giwerę. Idę zobaczyć, czy dostanę tubę przez drzwi. Możesz się bardziej postarać? <laughs> Co ty tam widzisz? Nie, ty za remonty odpowiadasz na mapach? No nie, tu jest git chyba, nie? O. Nie, no tu też. Tu może wymienić, bo żeś kulę zostawił, nie? Ale tu góra jest git według mnie. Nie, no tu chyba też. No ewidentnie. Znaczy ewidentnie, trochę można. No już tak się nie patrz, się dopatrzysz w końcu. A to... Ała. O, będzie spadek prawdopodobnie po tym meczu. Tak czuję w kościach. Mówiłem, zobacz, szeryf jest. Wszystko legalnie. Jak najbardziej zasłużyłem na ten dekret.